P K T kropka P L. Z naszej strony polecamy.
J W P Rzecznicy Patentowi jest jedną z wiodących polskich kancelarii zajmujących się kompleksową ochroną własności intelektualnej w kraju i za granicą.
Warto dbać o ochronę własności intelektualnej i na stałe włączyć ją w strategię rozwoju firmy.
Wieloosobowy zespół kancelarii tworzą specjaliści z bogatą wiedzą prawną i techniczną oraz doświadczeniem praktycznym, posiadający uprawnienia do prowadzenia spraw przed polskimi i europejskimi organami administracyjnymi oraz sądowymi. Służymy wiedzą i doświadczeniem firmom, instytutom badawczym oraz indywidualnym twórcom w pełnym i skutecznym korzystaniu z systemu ochrony własności intelektualnej w Polsce i na świecie. Zapraszamy do naszych biur w Warszawie i we Wrocławiu.
w w w kropka p k t kropka p l. Wyspecjalizowana wyszukiwarka.